Surrender!
Tak, już, no.
Jak coś, jak to jest Ezreal i on ma E, to nie jest chyba dobre miejsce na twoją erkę.
You stupid.
O kurwa. Znaczy mu tu musisz chyba już skorzystać z R.
No, dawaj pentę. Nie, kurwa!
Ja piłkę piszę do Rafała, może dzisiaj jakaś piłka, to wiecie, co mi napisał? Chuj mi w pizdę, że ma kurwa księgową o 20.
Co ty zrobiłeś?
Kurwa, skąd się tam wziął?
Ty, może dlatego, że się dowiedziałeś, że jesteś czarny, zacząłeś lepiej strzelać.
To był fart. Ja mam bombę, coveruj ta. Coveruj ta.
Coverowane.
Na party zaplantuj.
Ty, ja kurwa kuchnię ktoś patrzy?
Ja shorta.
No, bo ja patrzę wejście, nie patrzę okna od kuchni.
No ty To nie najlepiej.
To nie najlepiej.
Ostatnia kuchnia.
Kądziu, jaki kurwa spokój.
Spokojnie, gramy spokojnie.
Bo ja jestem spokojny człowiek. Kurwa mać.
Kurwa, no!
Dobra, bierz smoka i...
Jungle.
No sum.
Spierdalajcie siopcie.
Dobra.
Kurwa, miałem pół sekundy do flesza jeszcze.
Ja już mam wystarczająco.
Ten co psa zajebał, to jego.
Boli bardzo.
Nie zestraj się Zero tylko.
Ja pamiętam.
Już kurwa go zabiłem.
No już go zabił na chillku. Znaczy, no już go zabił na chillku. Znaczy, no już go zabił na chillku.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napierdala.
Przebiłeś.
Czy ty kurwa nie trafiłeś z erki stojącego typa?
Ale zrobił, jest git.
Ja wiem, tylko nie podbiło.
Aha.
Jest tu.
Nie wiem, chyba Daren go widział w pałacach.
Jest jeden na B.
Ja pierdolę, macie schizofrenię wszyscy.
No nie, no Daren strzelił z łobdzina i myślałam, że...
To nie myśl, jak ci nie wychodzi.
Ja pierdolę.
Moje, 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 moje. Moje kurwa.
Flagi, mordo.
O, moje. No, dawaj kurwa, <laughs> nie strzelaj. I co teraz? I co teraz?
Szybki ban i do domu. Nie daj się podpuścić. Dobra,
Nie umrze, bo po co? 8 HP ma, on ma 8 HP.
Kurwa, ale się bałem.
Ja mu nawet
Pierdolę.
Strzela, jest!
Pierdolę, mnie przestraszył jebany.
Kurwa mać.
Kurwa. Kurwa.
Idę. Za chwilę tam pójdę na was, dobra?
Broń mnie! Kurwa. Ty, uderz. Autoatak, autoatak.
On cię jebnie. On będzie czekał na Gina, patrz. No wiem. On cię złapie.
Jeszcze ubij, jeszcze musisz, jeszcze musisz. Yeah! Ty niedowiarku. Niedowiarku midowy.
No,
Nie.
Go ruchamy tego Nocturna.
Nie ruch, w sensie no trzeba mu zbić tą tarczę głupią, nie? Iść geje. Kurwa, miałeś jedno zadanie. Rozpierdalamy. Nie wiem, jaki chujem to wyszło, ale zdupcamy.
Ja nie zadał tak dużo, jak myślałem. Już mam praktycznie wszystkie itemki. Nie zadał tak dużo.
Dobra, napierdalam.
Ja się boję, że ona włączy R-kę na mnie.
Kurwa.
A ty się nadal lubisz?
No tak! Że coś czuję, że to będzie kwestia już czasu. <laughs> Zajebiście. Kurwa.
Nein, Stefan, ich habe nicht.
O kurwa, jest tam.
Jest tam. Maybe ruins.
Ta pompa na daleko. On jest niemożliwy.
Jebana mać. Dwóch na ruinę.
No nie, on nie chce paść,
On nie może umrzeć, nie?
Jest po ruinie.
Kurwa, jak odleciał. Kurwa, co jest?
Co wy zrobiliście? Ej, co wy zrobiliście, że on was tak zabił?
Wjebaliśmy się idealnie.
Szumi w cipie po tej whisky.
Ja się dziwię, że się nie przelałeś na Kidropa z 500 zł z firmowego konta.
Te ile ty, który to dzień pod rząd już pijesz whisky, kurwa, wieczorem przy komputerze?
Pierwszy raz od 3 tygodni, a co?
Tak mówisz, kurwa, 4 dni pod rząd.
No ale tak mówi alkoholik.
Nie, kończ, nie.
Żyje w błędzie.
Żyjcie sobie w swoim wyimaginowanym świecie, ale mówię prawdę.
250 goldzika.
O kurwa, ale zdodawałem. Nie no, teraz już nie zrobię pętli, jak dostaję kurwa polimorfię od Lulu.
O kurde, nie! O kurde, nie!
Chodź. A dobra, Kubuś ma nas wyjebane, dobra. Ja mu nie ufam. Że na początku go nie było. O! O!
Hello, motherfucker.
Tu Bartek do mnie, bo tu draug stoi.
Ale tam się
Kurwa, no i przypłynął tam, no i mnie draugi jebią.
No, troszkę jest tego.
Jak tam kurwa stoisz, to co ja poradzę? Parkuję tam gdzie wcześniej.
Ja raczej nie dam tam szans z nimi, co nie?
Kurwa, dawaj mi tą łódkę, kurwa.
Mówię ci, że trzeba rozładować to najpierw.
Nie mam pasa, no szybko obrócę tam i z powrotem.
No to Wypierdalaj będzie
A nie, jest tylko
Weź, że szybko obrócę tam i z powrotem, no
Trzeba rozładować.
Potem się rozładuję.
W dupie to mam.
Bartek, no nie zesraj się.
Nie no, trzeba rozładować żelazo, tak się zgadza.
Do kolegów, to mnie to interesuje. Trzymaj nerwy na wodzy.
Nie, nie mój kurwa problem. Zostaw tą kurwa łódź.
No i płynie ze mną, kolego.
Kik, burbur.
Nie, jak ci Bartek zaraz jebnie, to siądziesz.
No i po itemach, nie?
Kurwa. Dobra, chcesz?
Bartek,
Nie, nie chcę, nie bij.
Młotkiem rozjebł się, młotkiem.
Nie bij łódki, już wracam.
To wracaj kurwa.
Nie, to nie my, no i chuj, rozjebałeś łódkę.
Ja się rozjebie.